No dzień dobry! W poprzednim vlogu byliśmy z Piotrem w Toruniu i poza wystawą Lyncha mówiłam o tym, że byliśmy również w Muzeum Piernika i robiliśmy swoje pierniki. No i wtedy posypały się komentarze i wiadomości, że o, czemu nie zrobiłaś o piernikach, o, czemu to, czemu tamto, czemu to. No bo nie mogłam. Podpisałam tajną umowę, że nie mogę mówić swoich y, tajemnic yy, związanych z piernikami stamtąd, więc no cóż, nie ma. Ale mało kto wie, że raz w roku robię własne pierniki. I oto wjechały produkty na stół i dzisiaj możecie razem ze mną zrobić y, świąteczne pierniki. Tamte toruńskie nie były świąteczne, ale moje kojarzą się zawsze jedynie z tym, więc zapraszam. I jeszcze jest taka akcja, tak sobie wymyśliłam, że yy, jeżeli jesteś z mojej rodziny, to tego nie oglądaj, bo to jest tajemnica. Ale jeżeli nie jesteś z mojej rodziny, to to jest taki prezent, <laughs> bo każdy członek mojej rodziny i każdy znajomy dostaje ode mnie te pierniki, a ty jako daleki widz <laughs> możesz dzięki temu przepisowi zrobić sobie własne pierniki a la ja i pomyśleć, że są ode mnie, tak chociaż trochę. <laughs> Więc do dzieła. Potrzebne ci będą trzy szklanki mąki, jedna szklanka cukru, pół kostki margaryny, trzy jajka, trzy łyżki miodu, dwie łyżeczki sody i przyprawa do piernika. Ciekawostka, ciekawostka! A więc porcja ciekawostek na świąteczne dni. O przyprawach. Myślę, że mogę o tym powiedzieć yy, i moja umowa nie obowiązuje, chyba że mnie zabiją, ale Toruniu yy, nie, <laughs> proszę. W każdym razie, piernik wziął się od słowa pierny, bo były z pieprzu. To jest moja wiadomość życia. No i do stworzenia świątecznego klimatu oczywiście potrzebna jest świąteczna playlista.
A lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for
Jesteśmy po pięciu godzinach pieczenia i oto yy, cała misa pierników. Co prawda tutaj jest, jest z dwóch porcji, a wam podawałam z jednej, ale no to wystarczy pomnożyć razy dwa, razy trzy, razy pięć, ile chcecie. Dlatego dodaję tak wcześnie y, ten filmik, żebyście mogli je zrobić i odłożyć w spokojne miejsce przynajmniej na y, dwa tygodnie i po nich je wyjąć i przyzdobić lukrem, posypką, czymkolwiek. My tego nie ozdabiamy, bo to jest nowa receptura i ją zostawiamy tak. Za dwa tygodnie pokażę Wam, jak je zapakowałam, ponieważ zapakuję je bez opakowań. Długo zastanawiałam się, jak spędzić te święta i y, zredukować liczbę odpadów. A wiedziałam, że robienie paczek świątecznych nie jest y, przyjacielem mojej nowej filozofii. Dlatego myślałam, myślałam, myślałam i nagle wymyśliłam, jak spakuję moje pierniczki dla moich znajomych i dla mojej rodziny. A oto mój pomysł. Tak sobie w tym roku wymyśliłam, że skoro ostatnio szyłam swoje worki na zakupy i w ogóle jestem w nich zakochana i używam ich codziennie, to dla moich najbliższych zrobię to samo. Tylko że nie dam im takich nieużywanych, <laughs> a właśnie już takie prezenty będą w to zapakowane. Potem prezenty się zje i worek zostanie i będzie można go użyć na przykład na jakąś jedną bułkę, bo one są w sumie małe, ale na jakąś bułkę albo jabłko, albo cokolwiek. No i co prawda y, mam tutaj wstążkę, nie wiedziałam, jak inaczej to zrobić, ale ona już była w moim domu, więc w sumie jolo. I materiał też miałam w swoim domu, więc w sumie y, wykorzystałam to, co było, to, co miałam y, i nikt nie wyrzuci tego do śmietnika. Mam na przykład też takie mniejsze. Widzicie? I one są zrobione ze spódnicy. Y, jakiś tam rok czy dwa lata temu, chyba rok. Pisałam wam e, o tym, że uszyłam sobie własną spódnicę i że to jest takie fajne i podlinkuję to wam. <laughs> E, ale no założyłam ją dwa razy, więc chyba nie była jednak taka fajna. I leżała w szafie, więc postanowiłam, że zrobię coś innego i takie oto woreczki nowe dla dzieciaczków. Przepięknie. Są też jeszcze inne i yy, w ogóle mam taki ekstra pomysł, ale o nim powiem wam później, jak yy, szerzyć moją nową filozofię, w której się zakochałam, <laughs> yy, na właśnie pod choinką, więc pewnie o tym będzie jeszcze jeden film, także zapraszam. No i uszycie takiego worka prezentowego, czy później worka na jakieś jedzenie, Jest najbanalniejsze, najłatwiejsze, bo wystarczy uszyć prostokąt. Tutaj wiadomo, podszyć, zaszyć, koniec. No jeszcze nie będę Wam życzyć wesołych świąt, bo to jeszcze za wcześnie, ale życzę Wam udanych pierników i do następnego zapraszam Was piętnastego grudnia, bo będzie film super ekstra z mojego najlepszego weekendu, na który właśnie jutro jadę. No to pa! Robienie tych worków zajęło mi y, jeden dzień, a gdybym to jeszcze kręciła i Wam pokazywała, to pewnie byłyby dwa dni, więc sobie to odpuściłam. Ale podczas robienia ich y, to było dużo godzin, więc słuchałam dużo muzyki i podlinkuję Wam super płyty w opisie y, do postów na moim blogu, bo przez te pięć lat stworzyłam bardzo dużo postów i bardzo Was tam zapraszam, żebyście sobie czasami je poczytali.